Cześć kochani! Witam Was bardzo serdecznie na Poczytaj mi Marto i zapraszam na nową bajkę. Dzisiaj ponownie mam przyjemność nagrać dla Was kilka wierszy z książki Rymowany zwierzyniec napisanej przez Beatę Jaczewską. Jeżeli jesteście ciekawi, co to za wiersze, no to usiądźcie wygodnie i zaczynamy. Będziecie też mogli podziwiać przepiękne ilustracje stworzone przez Alicję Rybicką. A gdyby ktoś z Was chciał zakupić taką książkę albo wręczyć komuś na prezent, to zapraszam na stronę wydawnictwa Prosie Bardzo. Link będzie w opisie. No to co? Zaczynamy? Zaczynamy. Wiersz pierwszy. Lisi spacer. Mama Lisek z liskiem dzieckiem poszli dzisiaj na wycieczkę. Chcieli chwilkę pobyć razem, by mieć więcej wspólnych wrażeń. Piękny wieczór jest na łące. W górze gwiazdy są iskrzące. Jeszcze cicho kwilą ptaki. Nocne budzą się zwierzaki. Zmrok powoli już zapada. Wietrzyk swoją piosnkę gada. Mama tuli swego liska. Pyszczek zbliża się do pyska. To jest chwila tylko dla nich. Mogą pobyć trochę sami i posiedzieć przytuleni, w nocną łąkę zapatrzeni. Wiersz drugi. Mały niedźwiadek. Mały niedźwiadek zjadł już obiadek i teraz czeka na deserek. Ma pełny brzuszek i przyznać muszę, powinien pójść dziś na spacerek. Zamiast spaceru puchar deseru. Chyba najbardziej lubi lody. Lecz te słodkości oraz pyszności mogą narobić sporo szkody.
Miły niedźwiadku, wyjdź po obiadku na krótki spacer lub na wycieczkę. Brykaj, podskakuj, biegaj po szlaku, ruszaj się co dzień, choć chwileczkę. Wiersz trzeci, ostatni na dziś. Mały Zdzisiek i czary. Mały Zdzisiek, dzielny misio, był zajęty bardzo dzisiaj. Musiał użyć trochę czarów, żeby pozbyć się kataru. Najpierw pił magiczny napój. Bardzo pyszny był on w smaku. Był w nim miodek i maliny i cytryny odrobinę. Potem Zdzisiek wlazł do łóżka, przykrył kołdrą się, poduszką i wygrzewał swe futerko pod cieplutką kołderką. Teraz misio już nie kicha, przez sen tylko błogo wzdycha, by po czarach nabrać siły, będą mu się bajki śniły. Koniec. Chciałabym jeszcze bardzo gorąco podziękować wszystkim moim obecnym i przyszłym patronom za to, że jesteście i wspieracie mnie w tym, co robię. To dla mnie bardzo ważne, ponieważ dzięki temu mój kanał się rozwija i bajek jest jeszcze więcej i są coraz ciekawsze. <laughs> Dlatego jeżeli podoba Wam się to, co robię, to, co tworzę, to zapraszam na mój Patronite. Poczytaj mi, Marto. Link znajdziecie w opisie. I jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście i oglądacie i słuchacie moich bajek. Zapraszam na następne, na więcej, na inne. Wszystkie znajdziecie na YouTubie. Do zobaczenia. Cześć!